Czy istnieje wzrok duchowy? Chciałbym dzisiaj o tym z wami porozmawiać, bo mm, niektórzy twierdzą, że mają wzrok duchowy, widzą rzeczy duchowe, a inni to negują, mówią, że absolutnie e, ja tylko wierzę w to, co widzę własnymi oczami. E, Nie istnieje dla nich jakiś świat duchowy. I są to tacy no, ludzie materialnie usposobieni, materialiści, może ewolucjoniści. I patrzą tylko na to, co wokół. Zobaczcie, są to ludzie tacy nastawieni materialnie, to jest zarabiają, pracują, są skoncentrowani na tym, jak wydadzą te pieniądze, żeby się utrzymać, nakarmić, mieć dach nad głową, kupić ubrania. A planują oczywiście odpoczynek, wakacje, wypić, zjeść i tylko ich życie jakby się kręci wokół rzeczy materialnych, ale istnieją też tematy duchowe i istnieje też wzrok duchowy. Ale chciałbym wam, z wami się dzisiaj podzielić taką ciekawostką, jeśli chodzi o nasze oczy, nasze fizyczne oczy, tutaj te gałki oczne. Ciekawostka taka naukowa. Okazuje się, że naukowcy się przyjrzeli naszemu oku. Ono drży. Ono bardzo tak, wiecie, drży bardzo szybko. To jest tych drgań jest gałki ocznej pięćdziesiąt razy na sekundę, czyli my po prostu tego nie zauważamy, a, a oko drży. I mm, naukowcy oczywiście chcieli się temu przyjrzeć i zobaczyć, a co, jak, dlaczego, jakby co z tym się dzieje, po co, rozumiecie? No i mm, wzięto człowieka, któremu wstrzyknięto koło gałki ocznej, w te mięśnie, które są odpowiedzialne za te drgania gałki ocznej, takie lekarstwo, które doprowadziło do takiego zwiotczenia mięśni i to oko się zatrzymało. Wiecie, co się stało? Ciemność. Człowiek mówi, widzę ciemność, ciemność widzę. Jak oko się zatrzymało, to człowiek w ogóle przestał widzieć. A więc w związku z tym ruchem dopiero wtedy zaczynamy obserwować świat. Tak jest skonstruowane nasze oko. Wszystko, co widzimy, kolory, przedmioty i, i ruch, i przedmiotów, i tam, rozumiecie, wszystko, co widzimy, jest y, związane, albo można powiedzieć, tylko dzięki temu to widzimy, dlatego że nasze oko jest w ciągłym ruchu. Tak to funkcjonuje. I teraz, e, jeśli chodzi o, o rzeczy duchowe, to Pismo Święte mówi o tym, że jest też wzrok duchowy. Są sprawy duchowe, jest życie duchowe, no jest Bóg. A teraz ja już nie wchodzę w szczegóły, w co ktoś z was wierzy, czy nie, ale zobaczcie, że żeby zobaczyć rzeczy duchowe, to też powinniśmy być w ruchu. To jest ludzie, którzy koncentrują swoje życie i swoje rozmowy tylko na rzeczach fizycznych, oni widzą ciemność. To jest w duchowym sensie niczego nie widzą. Mogą, mogą nie wierzyć w Boga, w ogóle w jakieś sprawy duchowe. Ale są ludzie, i jeśli chcecie coś zobaczyć po prostu, nie widzieć ciemności, a zobaczyć świat duchowy, swoimi duchowymi oczami, to trzeba być w ruchu. Trzeba na przykład o tym rozmawiać, o tym czytać, czytać Biblię czy jakąś literaturę duchową, dyskutować na te tematy, rozmyślać o tym, e, może się modlić, a więc interesować się rzeczami niematerialnymi, niematerialnym światem, moralnością człowieka, pochodzeniem człowieka. Muzyka, sztuka to też jest świat duchowy tak naprawdę i, i ja bym do tego włączył, a więc rzeczy takie niematerialne, które nie są niezbędne do fizycznego funkcjonowania. Przeszłość, przyszłość, nadzieja, te, te, te rzeczy no, ja bym wszystkie przyłączył do świata duchowego. Tak czy inaczej, jakie by nie były wasze wnioski, wasze obserwacje, to będą one miały miejsce, te obserwacje. Wzrok duchowy będzie wtedy działał, kiedy nasze oko jest w ruchu. Kiedy my o tym rozmawiamy, czytamy, się interesujemy, mamy potrzeby duchowe, poszukujemy czegoś i aktywnie działamy w tym kierunku, to wtedy dostrzeżemy świat duchowy. Jeśli nic w tym kierunku nie robimy, nie rozmawiamy, nic nas nie interesuje, no to w duchowym po prostu będzie ciemność. Tak jak fizyczne nasze oczy funkcjonują, podobnie się dzieje ze wzrokiem naszym duchowym.